Dzień dobry, witam serdecznie Panią, Pani Iwono. Pach, pach, pach. Sytuacja do końca tego roku. Jak będzie wyglądała sytuacja do końca tego roku? O, proszę Pani, tutaj jeszcze się dużo wydarzy. Dużo wydarzy. E, przede wszystkim maj, tak, bo to jest karta majowa. Tu pokazuje się karta Rydwan, czyli rusza Pani do przodu, ma Pani jakieś dwa kierunki działania i nie za bardzo Pani może czuć czy wiedzieć, w którą stronę bardziej nacisnąć, tak? Ale dzieje się tu dużo. Czerwiec, lipiec, sierpień, wrzesień, październik, listopad i grudzień. A grudzień, królowa denarów, czyli dobrze tutaj jakby Pani, dobrze wygląda Pani, jeśli chodzi o grudzień. Natomiast co tutaj się może wydarzyć? Od razu maj, tak, proszę nie traktować też tarota jak zegarka, ale maj, czerwiec. Tu mamy tu kartę rydwan, rydwanu, wyboru drogi, więc dobrze się proszę zastanowić, w którą stronę ma Pani iść. Znaczy, summa summarum, w grudniu królowa denarów mówi o stabilności finansowej, więc jakby e, to, co się wydarzy tutaj po drodze, i tak, i tak zmierza do szczęśliwego finału. Tylko no po co jechać tym rydwanem po wyboistej drodze, jak można po autostradzie, krótko mówiąc. I, i myślę, że tutaj mi takie słowa najbardziej przychodzą do głowy. Ma Pani kartę gwiazdy, która mówi o karierze, o pieniądzach, o spełnianiu marzeń, ale tak jakby się miała, ale tak jakby Pani miała iść w coś nowego. Jakby te stare, czy pomysły, stare pomysły tutaj należałoby jakoś tak um, zrewitalizować, odnowić, a przede wszystkim właśnie troszkę tak ruszyć w, w nieznane, acz zbadane, w nieznanym, acz zbadanym kierunku. O, to chciałam powiedzieć. Bo tu mi się tak, tu mi się i odwróciła karta cesarza i odwróciło mi się, odwróciło mi się koło fortuny, dlatego właśnie ten rydwan będzie tu kluczowy. Nie walczyć na siłę, Nie walczyć na siłę, jedna droga to jest. Nie walczyć na siłę. Może, może ma Pani taki, taką myśl, może os- chodzi o osoby w Pani otoczeniu. I może nie chce Pani przyjąć punktu widzenia, myślenia kogoś, a karty mówią nie walcz, nie walcz z tym. Po, po, poukładaj elementy, które są. Weź z tej propozycji, z tej, z tej, z tej, tak? Tu mam pazia kielichów, tu mam maga. No jakby ta, ten kierunek nie walcz na siłę jest lepszy od tego drugiego kierunku, gdzie też pokazuje się paź kielichów, czyli kreacja, dobra propozycja, ale mimo wszystko to jest lepsze. Mag ma po prostu większy potencjał, większy potencjał zmiany i tworzenia. Dziesiątka kielichów, satysfakcja emocjonalna. Może tu chodzi o jakichś członków rodziny. No tu też. Tak jak powiedziałam, ten rydwan daje Pani taką trasę, albo wyboistą po dołkach, ale i tak, i tak dochodzi Pani do energii Królowej Denarów, albo po autostradzie i omija Pani wtedy odwrócone koło fortuny, dziesiątkę mieczy. Także no to jest Pani wybór i Pani droga. Po co się tutaj jakby tak narobić, jak kto głupi, czy nawalczyć o coś? Może nie ma sensu walczyć z dziesięcioma wrogami naraz, tylko ich sobie jakoś zjednać, coś im zaproponować. To tyle miałabym tutaj do powiedzenia na ten temat. A, a, a. Co zrobić, żeby było tak jak w, ma- w miesiącu marcu? Jeszcze zobaczmy. Co zrobić, żeby było tak jak w miesiącu marcu? Tu są propozycje. Co zrobić, żeby było tak jak w miesiącu marcu?
Podjąć decyzję o działaniu, o podążeniu w to nowe. Jest przy tym też pokazana jakaś kobieta, może współpraca jakaś. Kobieta z pieniędzmi. Decyzja o działaniu, kobieta z pieniędzmi. O tak. Co zrobić, żeby było tak jak w marcu? Z nią porozmawiać, z nią wejść w jakiś taki układ. To też może być ktoś, kogo pani lubi, tak? Krótko mówiąc. Ale dwójka kielichów to są, to jest partnerstwo, to są rozmowy. Pyta pani jeszcze tu o pana. Jakie są intencje? Królowa denarów też to pani, nie? O, jakie są intencje? Jakie są intencje wobec pani Iwony? Co o pani myśli? Czego od pani oczekuje? Co sam wnosi? No magiem jest, no. Na przyszłość. Proszę pani, stałego związku ten pan z panią, związku typu my będziemy małżeństwem, on nie chce z panią tworzyć. Jest pokazany w karcie maga, czyli kogoś, kto dużo mówi, przekonująco mówi, nie kłamie, ale ubarwia, taki po prostu a, gawędziarz. Są widoki na przyszłość szóstka buław, że Państwo tu możecie się razem spotykać, bo to jest dobra karta, jest wymiana informacji, ale to jest też taka karta takiego podziwu, no to proszę podziwiaj mnie teraz, o jaki to ja jestem, tak? Natomiast to, co on o Pani myśli, że Pani go nie kocha, działania, chce od Pani seksu, no krótko mówiąc, i to takiego, wie Pani, po, cało, po, po całości. Co ukrywa? Coś mu się w życiu kończy. Uuu, finansowo fi, ukrywa, proszę Pani, problemy finansowe. Ma obciążenia finansowe i to ukrywa. No nie będziecie razem. No nie. Jest zasmieczy. Jest odcięcie, jest odcięcie, czy na całkiem, to, to jest ten najbliższy czas, prawda? Ja myślę, że jak się Pani zorientuje, że ten człowiek ma problemy finansowe i tu Pani baju, baju opowiada niestworzone rzeczy, gruszki na wierzbie, wie Pani, Jak ma Pani ochotę, to jest to dla Pani partner do seksu i tu będzie się Pani czuła zadowolona, spełniona. No i tyle. Czy będzie z tego małżeństwo? Nie na ten moment. Ten człowiek nie chce wchodzić w odwróconym asie denarów w poważny związek typu mąż-żona. No ale przynajmniej ma Pani z kim pogadać, o do gadki, o wymarzony partner do rozmowy. A będzie opowiadał. No. Tyle. O, karta diabła mi wyleciała. Widzi Pani? Romans tak, seks tak, a chemia tak. A, jeszcze odwrócony as denarów mówi, że nie będzie nowego biznesu. Decyzja finansowa. E, intencje. E, decyzja finansowa leży u podstaw jego decyzji, jakieś ograniczenia, ale lubi Panią, no, no lubi Panią i tyle. To leży u podstaw decyzji tego pana. A co Pani zrobi? No to Pani Iwono, to już Pani decyzja, tak? Będziecie wymieniać informacje, będziecie się spotykać, ale przyjdzie taki moment, że myślę, że Pani powie, no nie, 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 nie. I to z Pani strony, nie? To będzie. Uczucia do Pani. Pani do niego. Prezentuję. Mm. Mag między Wami. Paź kielichów. Obciążająca relacja dla Pani, dla Państwa. A w efekcie, jeśli on by zauważył, że Pani nie gra według jego zasad i nie spełnia jego życzeń, to odejdzie wtedy. Odejdzie. Dziękuję bardzo.